Ile godzin powinno się spać, co najbardziej zaburza nasz sen i jakie są najlepsze sposoby na bezsenność? Tomasz Paprzycki, czakalaka Osteo i Kleofas zapraszają na podróż po świecie sennych marzeń. Sen jest jednym z czterech filarów naszego zdrowia. Wpływa na całe nasze ciało i wszystkie jego układy. Jedną trzecią swojego życia prześpisz, więc warto, żeby ten sen był odpowiedniej jakości. Odkąd istniejemy jako gatunek ludzki przez tysiące lat o tym, kiedy chodzimy spać i wstajemy rano, decydowało słońce. Wraz z pierwszymi promieniami słońca nasi przodkowie wstawali i pracowali, chodzili w pole, polowali, łowili ryby. A gdy słońce zachodziło, siedzieli sobie przy ognisku i kładli się spać. W naszym ciele są głęboko zakorzenione mechanizmy, które podlegają temu dobowemu cyklowi. Wydzielanie hormonów, temperatura ciała, nasz metabolizm i aktywność wszystkich narządów, a zwłaszcza mózgu, dla którego ilość światła jest kluczowym elementem. Nasz mózg wie, że kiedy jest ciemno, to jest noc, a kiedy jest jasno, to mamy dzień. Gdy coraz mniej światła wpada do naszych oczu, uruchamia się w mózgu maleńki gruczoł o nazwie szyszynka, który zaczyna produkować melatoninę. Jest to hormon, dzięki któremu zasypiamy, który podtrzymuje nasz sen, a spadek jego stężenia nad ranem powoduje, że się wybudzamy. I wszystko to wywrócił do góry nogami pan Edison, który wynalazł żarówkę i w naszym świecie zagościło sztuczne światło. Później jeszcze doszła elektronika, telewizory, komputery, imprezy i nasze oczy są nieustannie bombardowane niebieskim światłem. A nasz zdezorientowany mózg już sam nie wie, czy jest noc, czy jest dzień. Sen to jest stan, w którym nasze ciało nieruchomieje, wyłącza się nasza świadomość. I kiedy śpimy, przechodzimy przez kilka bardzo ważnych faz. W uproszczeniu śpimy w cyklach, które trwają około półtorej godziny. I żeby się wyspać, nasze ciało potrzebuje zazwyczaj około pięciu cykli, czyli siedmiu i pół godziny. Oczywiście są osoby, które będą potrzebowały sześciu cykli albo czterech cykli i też będą wyspane. Noworodki śpią nawet po dwadzieścia godzin na dobę, nastolatki potrzebują też więcej, dziesięć, jedenaście godzin. A osobom starszym często wystarcza sześć, pięć czy nawet cztery godziny. Podobno Napoleon, żeby się wyspać, potrzebował trzech cykli, czyli czterech i pół godziny. I zwykł mawiać, że tyle snu właśnie potrzebuje facet. Według niego kobiety mogą spać sześć godzin, a głupcy śpią powyżej siedmiu godzin. No ale ja się nie do końca zgadzam z Napoleonem. Taki jeden cykl składa się z fazy N R E M i z fazy R E M, czyli faza R E M to jest faza, w której występują szybkie ruchy gałek ocznych, a faza N R E M to taka, w których tych ruchów nie ma. I w dobrym, zdrowym śnie nie chodzi o to, żeby przespać osiem godzin czy dziewięć. Są osoby, które śpią po dwanaście godzin i nie są wyspane. Dużo ważniejsze jest to, żeby płynnie przechodzić od jednego cyklu do drugiego bez wybudzania się. Na szczycie tego cyklu, czyli kiedy przechodzimy z jednego do drugiego, często dochodzi do wybudzeń, których nie powinniśmy pamiętać. Gorzej jak ktoś się wybudza w środku tego cyklu. Wtedy sen traci swoją płynność, a im więcej takich wybudzeń, tym później krótsza jest faza R E M. Najważniejszą częścią tej fazy N R E M jest sen głęboki. Całkowicie zanika w nim ruch gałek ocznych i z tej fazy najtrudniej się wybudzić. W tej fazie mózg zwiększa nawet o połowę odległość między swoimi komórkami, co pozwala płynowi mózgowo-rdzeniowemu przepływać i wypłukiwać różne śmieci, na przykład Adenozynę czy białka tau odbywa się w mózgu wielkie sprzątanie. Jest to też faza najlepszej regeneracji fizycznej. Mózg kieruje krew do rozluźnionych mięśni, która wypłukuje metabolity. To dlatego ta faza jest tak ważna dla sportowców. I w tej fazie też najczęściej dochodzi do zjawiska lunatykowania. I po fazie snu głębokiego następuje faza R E M, czyli faza, w której nasze gałki oczne szybko się ruszają. I faza R E M jest to faza odpoczynku psychicznego. To w niej wdrukowywane są w nasz mózg wspomnienia i sortowane zdobyte informacje. Ona ma fundamentalne znaczenie dla pamięci i dla rozwoju mózgu. Jest kluczowa dla uczniów i studentów, bo to w niej właśnie zapisuje nam się w mózgu zdobyta wiedza. Dochodzi w niej także do przetwarzania emocji i przepracowywania traum. Dlatego ma to ogromny wpływ na nasz nastrój i zdrowie psychiczne. Podczas tej fazy często u mężczyzn dochodzi do wzwodu i to niekoniecznie przez sen o zabarwieniu erotycznym, tylko przez zwiększone wydzielanie testosteronu. Kiedy zasypiamy i wchodzimy w pierwszy cykl, to faza R E M trwa tylko około dziesięć minut, a cała reszta to faza N R E M. Ale jeżeli sen jest płynny i płynnie przechodzimy z jednego cyklu do drugiego, to w ostatnim, powiedzmy piątym cyklu faza R E M i N R E M są równe, trwają około po czterdzieści pięć minut. Między innymi dlatego nad ranem nam się tak dobrze śpi. Zdrowy sen powinien sprawić, że rano wstajesz pełen energii, wypoczęty, zregenerowany, z posortowanymi informacjami, z wyczyszczonym mózgiem i wypoczęty fizycznie i psychicznie. Jeżeli tak nie jest, to znaczy, że coś jest do poprawy. Bardzo ważną rzeczą dla zdrowego snu jest nagromadzenie w ciągu dnia adenozyny. Jest to bardzo ważna substancja kumulująca się w naszym mózgu i odczucie zmęczenia to jest nic innego jak nagromadzenie adenozyny w mózgu. Jest to jeden z sygnałów, oprócz światła dla mózgu, że trzeba iść spać, trzeba odpocząć. Dlatego często to, co najbardziej zaburza nam sen, to jest to, że nie mamy tej adenozyny. Brak ruchu. Jej poziom wzrasta, kiedy jesteśmy aktywni fizycznie, a jeżeli cały dzień siedziałeś przed telefonem, przy komputerze, siedziałeś tylko w samochodzie i nie ruszałeś się, adenozyny będzie mało. Dlatego regularna aktywność fizyczna powoduje, że lepiej śpimy. Kolejnym zaburzaczem jest kofeina i nikotyna, czyli substancje, które blokują receptory dla adenozyny i zmniejszają uczucie zmęczenia. Dlatego palaczom i kawoszom często jest trudniej zasnąć. Najpopularniejszym obecnie zaburzaczem snu jest niebieskie światło emitowane przez komputery, telefony. Siedzenie w telefonie tuż przed snem to dla mózgu ewidentna informacja, że jest dzień. Pada wtedy poziom melatoniny i utrudnia to zasypianie. Kolejna sprawa to alkohol. Wypicie drinka tuż przed snem daje takie złudne poczucie, że jest lepiej się śpi, że krócej się zasypia. Dzieje się tak, bo alkohol hamuje aktywność kory przedczołowej, to jest taki nasz racjonalny ośrodek w mózgu. Więc w pewien sposób jesteśmy otumanieni i wydaje się, że łatwiej zasnąć. Ale nawet jak zaśniemy, to sen jest nie dość, że płytszy, to to przechodzenie z jednej fazy do drugiej jest zaburzone, mniej płynne i dochodzi do dużej ilości wybudzeń, których się nie pamięta. Więc w konsekwencji po alkoholu budzimy się mniej wyspani. Kolejna sprawa to zła dieta. Jeżeli tuż przed snem najesz się rzeczy pikantnych, ciężkostrawnych czy tłustych, to twój układ pokarmowy będzie ciężko pracował i trudniej będzie zasnąć. A jeżeli najesz się słodyczy przed snem, to może wybudzić cię po dwóch godzinach głód związany z wyrzutem insuliny. Kolejną sprawą są drzemki. Uważam, że zdrowy człowiek nie potrzebuje drzemek.
Drzemki zmniejszają poziom adenozyny, sprawiają, że jesteśmy mniej zmęczeni. Ale wieczorem, gdy zasypiamy, adenozyny musi być dużo, bo wtedy lepiej się śpi, krócej się zasypia i ten sen jest płynniejszy. Oczywiście są wyjątki. Jeżeli zarwałeś nockę, bo na przykład płakało małe dziecko, czy trzeba było się uczyć do jakiegoś ważnego egzaminu, czy z różnych innych przyczyn nie wyspałeś się, to można sobie drzemkę walnąć. Ale należy dążyć do tego, żeby twój sen w nocy był na tyle dobry, jakościowy, żebyś nie potrzebował w ciągu dnia drzemek. Zatem, żeby zadbać o idealny sen, przede wszystkim trzeba zadbać o dużą ilość adenozyny. Czyli w ciągu dnia wysiłek fizyczny, spacer, bieganie, siłownia, to co lubisz, byle nie podejmować go na trzy godziny przed snem, bo wtedy adrenalina spowoduje, że trudniej będzie zasnąć. Przed snem warto zadbać o wysiłek umysłowy, to też podnosi poziom adenozyny, krzyżówki, czytanie, sudoku. Staraj się nie robić drzemek, a ostatnią kawę wypij na sześć godzin przed snem. Przed snem unikaj jedzenia, zwłaszcza rzeczy pikantnych, ciężkostrawnych, tłustych czy słodkich. Na dwie trzy godziny przed snem można zjeść lekką kolację, a później już nic nie jeść. Warto odstawić też alkohol i unikać generalnie picia tuż przed snem większych ilości płynów, bo może wybudzić cię po prostu potrzeba sikania. Na dwie godziny przed snem warto odłożyć wszystko, co emituje niebieskie światło, całą elektronikę. Chyba że musisz pracować, coś scrollować czy oglądać serial, to warto zainwestować we filtry niebieskiego światła, na przykład specjalne okulary, albo urządzenie przyłączyć na tryb nocny, jeżeli ma taką funkcję. Melatonina powstaje z aminokwasu o nazwie tryptofan, dlatego warto zaopatrzyć się w produkty bogate w tryptofan. A są to na przykład drób, mleko, jaja, ryby, sery, owoce morza, pestki dyni, soja czy rośliny strączkowe. Warto wypracować sobie swój własny rytuał, dzięki któremu twój mózg będzie już kojarzył te ostatnie dwie godziny dnia z pójściem spać. Może to być ciepła kąpiel, twoja ulubiona relaksująca muzyka, medytacje, joga, ćwiczenia oddechowe. Warto zadbać o warunki w sypialni, powinno być tam cicho, chłodno i bezpiecznie. Taka optymalna temperatura do spania jest trochę niższa niż pokojowa, osiemnaście dziewiętnaście stopni. Ale tu jest indywidualnie, ważne, żeby to tobie było komfortowo. Dobrymi pomocami, które ograniczają bodźce, są też opaska na oczy czy zatyczki do uszu. Nasze ciało uwielbia rytmy, więc warto je nauczyć chodzenia spać i wstawania o tych samych godzinach. I to przez cały tydzień, jeżeli to możliwe, czyli także w weekendy. Takimi idealnymi godzinami, do których nas przyzwyczaiło słońce, nas i naszych przodków, dwudziesta druga szósta albo dwudziesta trzecia siódma. Ale tutaj warto słuchać swojego ciała i swojego zegara biologicznego i chodzić spać w takich porach, żeby tobie było dobrze. Wiele osób nie może zasnąć, bo ma myśli rozbiegane jak owce po pastwisku. Myślą, martwią się, przejmują, planują przyszłość. Jeżeli chcesz to robić, najlepiej zrobić to zanim wejdziesz do sypialni. Wszystko sobie zaplanuj, martw się przed pójściem spać. Jak już kładziesz się do łóżka, postaraj się wyczyścić umysł. Często nie jest to łatwe, ale tu mamy także pomoce w rodzaju na przykład Medytacji, ćwiczeń oddechowych, trening autogenny Schulza, trening Jacobsona czy progresywna relaksacja mięśni. Pamiętaj, że sen nie służy tylko do likwidacji zmęczenia, jego rola jest o wiele ważniejsza. Osoby, co lepiej śpią, mają lepszą odporność, lepszy układ immunologiczny, więcej białych krwinek. Szybciej u takich osób goją się stany zapalne i rany, są oni mniej podatni na urazy i kontuzje, a to bardzo ważne w sporcie. Dlatego właśnie sen jest najlepszą regeneracją. Bo z kolei osoby niewyspane dużo częściej łapią kontuzje, ale też łapią często też infekcje, częściej chorują. U przewlekle niewyspanych mężczyzn badacze zauważyli wyraźny spadek testosteronu i hormonu wzrostu. Niedobór snu, ale też jego nadmiar jest ściśle związany z bólami głowy, zwłaszcza z bólami migrenowymi. Największy problem ze snem mają matki, które mają malutkie dzieci, osoby pracujące na trzy zmiany, czy na nocne zmiany, czy osoby często podróżujące w różnych strefach czasowych, na przykład stewardessy. Jedyną radą, którą mogę dać, taką najlepszą, to jest, aby wykorzystały takie osoby wszystkie informacje z tego filmiku, aby ich sen mimo wszystko był jak najlepszy. Bo one i tak, i tak będą narażone na tak zwaną deprywację snu. Takie osoby mają po prostu trudniej, są bardziej narażone na insulinooporność, cukrzycę, nadciśnienie czy zaburzenia hormonalne. To wszystko w tym filmie. Będzie mi miło, jeżeli zostawisz suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie.